Witam wszystkich na moim kanale. Został kolejny jeszcze jeden z dwóch tych gołębi. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do komentowania. Zaraz dzwonimy do hodowcy, oglądajcie. Ten dwuletni gołąbek, oddział Zduńska Wola 0227. Zaraz sobie weźmiemy gołąbka w rękę i zobaczymy. Zadzwonimy do hodowcy, zobaczymy, co hodowca ma do powiedzenia na temat tego ptaka. Jestem z powrotem. Gołąbek niebieski. Gołąb z oddziału 0227. Numer telefonu na kontrolce mamy 0227 i numer gołębia to jest 350, trzycyfrowy numer gołębia. Jest tipes. Gołąbek, myślę, że może być to samiczka. Samiczka, ładnie taka szersza tutaj na dole. Ogonek krótszy, fajnie zbudowana. Zaraz sobie pójdziemy po telefon i zadzwonimy właśnie do hodowcy. Poczekajcie chwilę. Jestem z powrotem. Wybieram numer telefonu do hodowcy. Zobaczymy, co hodowca ma do powiedzenia na temat tego gołębia. Może będzie chciał przyjechać, bo jednak gołąb dwuletni to troszeczkę już pewnie w życiu zrobił kilometrów. Jest sygnał, oby hodowca odebrał. Godzina 8:20, może hodowcy jeszcze, powiedzmy przy niedzieli to trochę inaczej wygląda. Byli u gołębi, jedzą śniadanie pewnie.
Tu skrzynka pocztowa numeru 5, 0, 6.
Na razie skrzyneczka, więc wrócimy sobie później i spróbujemy jeszcze raz zadzwonić do hodowcy. Jesteśmy po południu jeszcze raz z tym gołąbkiem. Spróbujemy sobie zadzwonić do hodowcy i zapytać, co to za ptak. Gołąb po numerze 350. Numer telefonu mamy, już sobie wykręcamy. O, tu w historii zobaczymy. Miejmy nadzieję, że teraz hodowca odbierze telefon. Sygnał jest.
Nie wiem, co się dzieje, głuchy telefon.
Słucham.
O, halo, dzień dobry.
Dobry.
Wie pan co, dzwonię w sprawie gołębia do pana.
Tak?
Gołąb jest z 23 roku i jest numer gołębia 350.
350. 50. A gdzie on się znajduje, ten gołąb?
Wie pan co, ja go odkupiłem w Skierniewicach tak naprawdę na targu, bo mi się tak szkoda zrobiło, że tak powiem, a ładny ptak. Ja teraz on się znajduje w Rawie Mazowieckiej. Ja bym go po prostu jakoś tam, bo pan jest, nie wiem, oddział to jest Zelów, ale to jest rzeczywiście Zelów?
A to pan się coś pomylił. Pszczyna, oddział Pszczyna, a 350 to coś mi tu nie grał. To nie mój numer gołębia.
A poczeka pan, 227 oddział.
Nie, nie, to nie ja. 145 oddział.
Czyli po prostu kontrolka jest założona i tyle.
Ktoś może pomylił, znaczy przełożył kontrolki.
Wiem, o co chodzi. No trudno, no.
Bo ten numer już mi ten numer nie pasuje, wie pan, ja już to na pamięć trochę wiem, także to na pewno nie mój gołąb.
Rozumiem, czyli gdzieś kontrolkę ktoś przełożył, a...
Ja przyłożył gołębiowi, tak.
No rozumiem. No dobra, no to w tak...
Jestem tu od Pszczyny, no jak pan go kupi, to go pan sobie będzie trzymał.
Pszczyna. Nie, nie, ja go wypuszczę po prostu gdzieś tam, wie pan, chciałem go gdzieś pomóc, żeby on trafił do domu, ale widzę, że się chyba nie uda skontaktować z hodowcą, bo...
No ze mną nie, no bo to na pewno telefon będzie mój, żółty taki znaczek, tak?
No, znaczek jest żółty, dokładnie.
No, a ktoś przychodzi, po prostu chwycił mi gołębia i se to poprzekładał.
<laughs> Ale kombinatoryka.
No, a gołąb nie mój na pewno.
No dobra, to w takim razie nie będę panu przeszkadzał.
No, dobrze, że pan się tym interesuje, no bo gołębie się gubią, ale
I tyle. No właśnie, wiem jaki jest sezon teraz, nie?
ciężki sezon właśnie.
Dokładnie, nawet wczoraj tu u nas chłopaki lecieli, no to straty masakryczne.
No, no właśnie, my też mamy to samo.
No trudno. No dobra, no to nie będę panu ten zawracał, to dziękuję bardzo.
Także, no. Fajno, dziękuję również, że pan się tym interesuje, no dziękuję bardzo.
Do usłyszenia. Także widzieliście, ja trochę pomyliłem, bo to jest gołąb z oddziału 227. Mi się pomyliło z tymi, bo już trzy są te gołębie. 227 to jest ta Zduńska Wola. Bodajże, tak, Zduńska Wola. Mi się wcześniej pomyliło. No ale tak czy siak, no <laughs> widzieliście rozmowę z hodowcą, znacznik jest hodowcy, a gołąb jest niehodowcy, także no ci na rynku robią różne manewry, jak widać. No i w tym przypadku niestety do hodowcy nie zadzwonię ja, ale na pewno wypuścimy tego gołąbka. No bo cóż z nim będę robił, Tipesa ma. Założę po prostu swój znacznik, zamienię mu, założę swój znacznik z numerem telefonu i po prostu go wypuścimy. No ten znacznik oczywiście muszę zdjąć, żeby nie mylił hodowców.
Widzicie, jakie są sytuacje, że hodowcy po prostu podmieniają kontrolki. Gdzieś tam jest widocznie taki z numerem telefonu bardziej chodliwy, jak jest kontrolka. No ciekawe, ciekawe. 227 Zduńska Wola to jest, no pomyliłem, bo tam ta nakrapiana jest w 277, co miała być z Zelowa, a okazało się, że jest z Łowicza. No cóż, czekamy na następny film, gdzie te trzy gołąbki będą wypuszczane. Już kilka tych filmów wpadło, także to już ostatni z tych gołębi i cały sobie taki właśnie maraton ostatni tych filmów zakończymy wypuszczeniem gołębi. Także dziękuję za uwagę. Widzieliście, jakie są za sytuacje. No, chcesz pomóc, ale no, handlarze robią różne sytuacje, różne takie rzeczy, że dzwonisz i nagle okazuje się, że gołąb jest nie jego. <laughs> Także powiem wam, że no już się spotkałem kolejny raz z taką sytuacją. Szkoda, nie dowiemy się, nie pogadamy z właścicielem, ale założymy swój znacznik i jeśli będzie tak, że gołąb wróci do domu, to na pewno wam tą historię dokończę. A na dziś już mówię, nie przedłużam, żegnam się z wami. Dziękuję bardzo za oglądanie. Dajcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. Motywuje to naprawdę do dalszego działania, chociaż takie coś już trochę mnie, powiem szczerze, takie no niefajne zachowanie, bo każdy, no wiadomo, za te 10 zł widzicie, co można zrobić, nie? Ale już nie będziemy tego przeżywać. Także żegnam się z wami. Dobry lot, pozdrawiam.